Z mojego doświadczenia wynika, że jest jedna rzecz, którą wyróżniają się faceci z bujnym życiem seksualnym. Ci faceci nie boją się ryzykować i popychać relacji z kobietą w kierunku intymnym. W skrócie więc, kobiety chodzą do łóżka z mężczyznami, którzy fundamentalnie starają się z nimi przespać. I przez starają się nie mam na myśli randkują czy piszą, bo można pisać z dziewczyną, można z nią randkować, a finalnie skończyć na przykład we friendzone albo w sytuacji, gdzie ona już nie ma ochoty z jakiegoś powodu się z tobą spotykać. Eskalować znajomość z dziewczyną w kierunku intymnym można na trzy różne sposoby, z czego trzeci sposób jest najważniejszy, często przeaczany i dlatego na nim skupimy się w tym nagraniu. Czyli w dzisiejszym odcinku nauczę Cię, jak być facetem, z którym kobiety chodzą do łóżka. Zapraszam. Chciałbym, żebyś w tym momencie przypomniał sobie swoje wszystkie relacje z kobietami, z których finalnie nic nie wyszło. Wiem, że to może być dla Ciebie trochę bolesne, ale pomyśl o tych historiach. Co gdybym powiedział Ci, że z większością z tych kobiet, gdyby nie stało się naprawdę coś mega dziwnego, mogłeś trafić do łóżka? Bo to nie będzie tak, że kobieta będzie się dla Ciebie stroić, umawiać na randkę, a następnie iść tam, żeby przez 2 godziny sobie po koleżeńsku porozmawiać. Jeżeli kobieta przyszła na spotkanie z tobą i miało to ramę randki, czyli to nie było spotkanie z kolegą, tylko wiedzieliście oboje, że to jest damsko-męskie, to oznacza, że ona rozpatrywała ciebie w charakterze partnera do krótkiej czy długiej relacji. I jeżeli finalnie do niczego między wami nie doszło, to oczywiście mogło być tak, że się nie zgraliście, jeżeli chodzi o, nie wiem, światopogląd, czy jeżeli to było spotkanie z Tindera, to może nie przypasowałeś jej po prostu z wyglądu, wyglądasz inaczej niż na zdjęciach, ale w większości z tych sytuacji nic ci dalej nie wyszło, dlatego że prawdopodobnie grałeś zbyt bezpiecznie. Nie flirtowałeś, nie wprowadzałeś damsko-męskich elementów, nie dotykałeś dziewczyny, nie próbowałeś jej pocałować, albo po raz 10. spotykałeś się z kobietą na mieście. I bardzo często, gdy mówię o tych elementach jakiemuś facetowi, to on twierdzi, że no nie robił tego, bo to zbyt ryzykowne, czyli widziałem, że może mogę z nią za dłoń złapać, miałem taką ochotę, albo widziałem po jej oczach, że może to jest sygnał na pocałunek, ale nie robiłem tego, bo nie chciałem ryzykować. Gdzie tak naprawdę groteską tego i największą tragedią jest to, że większym ryzykiem jest nie próbować tego wdrażać. Dlatego, że jeżeli pójdziesz na taką randkę i nie będziesz popychał tego w kierunku damsko-męskim, to nic z tego nie wyjdzie. Kobieta jest znudzona takimi facetami, którzy nie mają jaj, żeby spróbować. To naprawdę odbiera ci bardzo dużo atrakcyjności, gdy kobieta widzi po tobie, że się cackasz z tą relacją, nie potrafisz jej prowadzić, nie potrafisz udźwignąć tego, żeby wprowadzić tam jakieś napięcie seksualne, żeby zaproponować przeniesienie spotkania na przykład do twojego mieszkania. Więc te ryzyko, które wiąże się z próbą jakiejś eskalacji znajomości z dziewczyną, jest tak naprawdę ryzykiem pozornym. I musisz wiedzieć, że nawet nieudana próba wprowadzania czegoś damsko-męskiego pobudza emocjonalnie kobietę. Możesz mieć pewność, że nawet jeżeli ona odchyliła się od pocałunku, ale uśmiechała się przy tym, To oznacza, że pobudziłeś jej emocje w bardzo fajny sposób i od teraz stałeś się dla niej nieprzewidywalny. Ona od tego momentu będzie czekać, co za chwilę się wydarzy, bo widzi, że jesteś facetem, który jest w stanie udźwignąć eskalowanie, popychanie tego wszystkiego w kierunku intymnym. Więc od tego momentu bardzo często, mimo że pocałunek nie wszedł, między wami zagęszcza się powietrze. Jest jakoś fajniej, napięcie seksualne rośnie i możesz spróbować za chwilę. Albo pod koniec spotkania, albo możesz nawet przedłużyć to napięcie i zrobić to dopiero na kolejnej randce. Ale sama próba, mimo że nie weszła, zagrała na twoją korzyść. Swoją drogą, jeżeli chciałbyś stać się konkretnym facetem, który bez problemu doprowadza do zbliżenia z dziewczyną, to koniecznie sprawdź mój kurs Zabierz ją do domu, który właśnie jest na przecenie z powodu Black Friday. To mój legendarny, najbardziej skuteczny i bardzo niecenzuralny kurs, który uczy cię wszystkiego, czego chciałbyś wiedzieć o doprowadzaniu do seksu z dziewczyną, ale bałeś się zapytać. I w naszym społeczeństwie trochę jest tak, że wszyscy od ciebie jako mężczyzny wymagają tej fundamentalnej wiedzy, jak w komfortowy sposób przenieść randkę do ciebie do mieszkania, co robić w mieszkaniu, żeby podniecić dziewczynę, które elementy garderoby zdejmować i tak dalej, ale każdy wymaga od ciebie tej wiedzy. I ten kurs naprawia ten błąd socjalizacji i dzięki niemu zrozumiesz, co konkretnie powinieneś robić, żeby nie tylko stać się bardzo skutecznym w tej materii, ale przede wszystkim, żeby to było komfortowe i dla kobiety, i dla ciebie. To jedyny czas w roku, kiedy ten kurs możesz odebrać w tak fajnej cenie, więc koniecznie sprawdź link z komentarza i z opisu do tego nagrania. We wstępie powiedziałem Ci, że są trzy metody, za pomocą których możesz eskalować znajomość z dziewczyną w kierunku intymnym. Jest to eskalacja fizyczna, emocjonalna i eskalacja logistyczna. Przypomnijmy sobie teraz bardzo krótko dwie pierwsze metody, a następnie skupimy się na trzeciej, jako że w mojej opinii jest najważniejsza. Eskalacja fizyczna, jak sama nazwa wskazuje, to jest wprowadzanie dotyku, budowanie seksualności przez to, że na przykład łapiesz dłoń dziewczyny, przytrzymujesz kontakt wzrokowy, całujesz ją w odpowiednim momencie. I tak naprawdę to jest metoda, na jakiej skupia się większość facetów, którzy wchodzą w tematykę poznawania kobiet. I niestety tacy mężczyźni ignorują zupełnie dwie pozostałe metody, które są w mojej opinii o wiele bardziej potężne. Druga metoda to jest eskalacja emocjonalności, czyli to jest budowanie zaufania, połączenia emocjonalnego. To jest rozmowa, ale rozmowa głęboka, taka, w której naprawdę się poznajecie i macie oboje wrażenie, że schodzicie bardzo głęboko i budujecie nić połączenia emocjonalnego. Stajecie się dla siebie ważni przez to, jak ta konwersacja się rozwija, co sobie mówicie i jak te zaufanie wokół was fajnie kiełkuje. Co ciekawe, bardzo często kobieta nawet nie dopuści cię do tego, żebyś eskalował z nią fizyczność, jeżeli wcześniej nie będziecie mieli zbudowanego połączenia emocjonalnego. Więc często ci faceci, którzy skupiają się tylko na dotyku, tylko na tym, żeby być seksualnym, są cały czas odrzucani raz za razem przez kobietę, bo właśnie ona im nie ufa, nie czuje się z nimi komfortowo. I bardzo często, gdy zbudujesz połączenie emocjonalne, zauważysz, że natychmiast pogłębia się między wami napięcie seksualne.
Nagle widzisz, że dotyk wchodzi. Nagle widzisz, że pocałunek staje się czymś naturalnym. Wtedy fizyczność staje się naturalną ekspresją tego, co do siebie zaczynacie czuć na tym emocjonalnym, głębokim poziomie. Jak już wspomniałem, z mojej praktyki szkoleniowej, gdy odsłuchuję jakieś randki kursantów, wynika, że faceci kompletnie nie wiedzą, jak budować za pomocą słów te połączenie emocjonalne z kobietą. Rozmawiają o jakichś faktach, rozmawiają o jakichś rzeczach, które nie są w ogóle nacechowane emocjonalnie, nie są ważne dla niej ani dla ciebie. No i tacy faceci jakby odbijają się ciągle od kobiety, no znowu mnie wszedł pocałunek, bo nie poświęcają odpowiedniej uwagi temu, żeby te połączenie emocjonalne powstało. Więc uczulam Ciebie, jeżeli masz taką sytuację, że na przykład kobieta cały czas odsuwa się od Ciebie, nie chce się z Tobą dotykać na spotkaniach, może powinieneś wpierw zbudować dobry grunt, jeżeli chodzi o to, o czym rozmawiacie, jakiej jakości jest to konwersacja. I przechodzimy wreszcie do eskalacji logistyki, czyli czegoś, na czym wykłada się większość mężczyzn, bo o ile jeszcze są faceci, którzy dobrze sobie radzą, żeby na przykład pocałować kobietę na randce, albo tacy, którzy bardzo dobrze budują połączenie emocjonalne, to lwia część facetów ma ogromny problem ze zmianą miejsca na takie, gdzie seks jest możliwy, gdzie kobieta będzie czuła się nieoceniana, gdzie będziecie tylko we dwoje i będziecie komfortowo się czuli. Zaryzykowałbym nawet stwierdzenie, że odpowiednia logistyka, przeniesienie się w miejsce, gdzie coś może się wydarzyć, to jest 80% sukcesu. Bo możesz nawet olać eskalację fizyczną, możesz nawet trochę po macoszemu robić eskalację emocjonalną, ale jeżeli znajdziecie się w komfortowym miejscu, gdzie nikt wam nie przeszkadza, nikt was nie ocenia i macie dużo czasu, to jest ogromna szansa, że coś między wami się wydarzy. Natomiast masz 100% gwarancji, że do niczego między tobą a dziewczyną w kontekście fizycznym nie dojdzie, nawet wtedy, jeżeli będziesz świetnie eskalował fizyczność, jeżeli będziesz niesamowicie budować połączenie emocjonalne i kobieta będzie miała wrażenie, o Boże, to jest moja druga połówka, jeśli nie będziecie mieli odpowiedniej logistyki. Bo w takiej sytuacji będziesz miał po prostu nagrzaną, gotową na wszystko kobietę i tyle. I będziecie sobie siedzieć w jakiejś knajpie, albo będziecie sobie spacerować i nie będziesz miał jaj tego dalej pociągnąć i się na przykład pożegnacie. I co z tego, że byłeś w stanie zbudować w niej tą atrakcyjność, skoro nie miałeś jaj eskalować tej logistyki, żeby zapewnić wam komfort i żeby zrobić ten kolejny krok, by w kierunku zbliżenia się przesunąć. I żeby zobrazować ci, jak potężna jest logistyka, wyobraźmy sobie taki eksperyment myślowy. Zamykamy w jednym pokoju faceta w wieku rozrodczym i kobietę w wieku rozrodczym. Zamykamy ich na klucz, dajemy im tam jedzenie, pełen komfort i tak dalej. Gdy odpalimy sobie stoper, istnieje czas, po którym oni po prostu zaczną uprawiać seks.
To może być po paru godzinach, paru dniach, paru tygodniach, ale w końcu przekonają się do siebie i z samego powodu, że są w jednym miejscu, no do zbliżenia prawdopodobnie dojdzie. Dlatego, że mamy w swoich ciałach te wszystkie mechanizmy, które budują połączenie seksualne, które pociągają nas do siebie. Więc czasem odpowiednia logistyka to jest wszystko, czego potrzebujesz, żeby wasza znajomość sprogresowała. Więc chciałbym, żebyś zamiast narzekać, że twoje randki do niczego nie prowadzą, żebyś zadał sobie takie bazowe pytania. Kiedy ostatnio, zamiast kończyć spotkanie z dziewczyną, czy to pierwsza, druga, czy trzecia randka, kiedy ostatnio, zamiast się po prostu z nią pożegnać, zaproponowałeś, że hej, a może masz ochotę jeszcze do mnie skoczyć na chwilę, posiedzieć, pogadać, może jakiś film obejrzymy. Kiedy ostatni raz zrobiłeś coś takiego? Albo kiedy ostatni raz postarałeś się ustawić zamiast na mieście z kobietą, na tą drugą, trzecią czy czwartą randkę, kiedy spróbowałeś po prostu zaprosić ją do siebie na jakieś wspólne gotowanie, oglądanie filmu, czy po prostu picie wina i konwersację. I finalnie, kiedy ostatnio, gdy randkowałeś, czułeś, że serio ryzykujesz, serio wystawiasz się na linię frontu i pociągasz twardo za spust? Jeżeli tego nie robiłeś, jeżeli dbałeś o wszystko, tylko nie o tą logistykę, to może przestań się dziwić, że kobieta w końcu się nudziła i poddawała, gdy zdawała sobie sprawę z tego, że nie jesteś na tyle konkretny, żeby przenieść spotkanie do ciebie lub do niej do mieszkania. Bo uwierz mi, już nie chodzi o to, żeby na tej pierwszej randce brać dziewczynę do mieszkania koniecznie za każdym razem. Nie chodzi o to, żeby to było szybkie, jeżeli to jest dla ciebie niekomfortowe albo czujesz, że byłoby to jakieś nienaturalne czy dziwne. Ale gdy progresujesz znajomość i po prostu randkujecie, no jest pewien moment, kiedy już trzeba zaprosić kobietę do ciebie. I bardzo często ten moment następuje szybciej, niż ty w ogóle jesteś w stanie się zorientować. Że kobieta myśli sobie, o nie, dobra, kolejny raz idziemy na miasto, na jakąś pizzę, czy posiedzieć, czy na spacer, czy on nie mógłby do mnie mnie zaprosić? I czasem nawet, no bardzo rzadko dziewczyny to robią, ale czasem zdarza się, że kobieta nawet mówi, że wiesz co, jest taka brzydka pogoda, a może po prostu byś do mnie przyjechał, sobie posiedzimy. No ale niestety, często kobiety nie będą brały za ciebie tej męskiej decyzji, żeby umówić spotkanie w mieszkaniu i ty jako facet musisz to zrobić. I czasem faceci argumentują, no ale jak mam zaprosić ją do mieszkania, skoro nawet się nie całowaliśmy? No, prawda jest taka, że nie potrzebujesz całować kobiety, żeby ona zgodziła się do ciebie przyjechać. Co więcej, ja uważam, że podniecanie kobiety, budowanie bardzo dużego napięcia seksualnego przed zaproszeniem do twojego mieszkania może ci tylko wszystko utrudnić. Jeżeli chciałbyś wiedzieć, jak to działa z perspektywy psychologii kobiety, to koniecznie sprawdź mój kurs Zabierz ją do domu, wszystko tam wyjaśniam, a w tym momencie przypominam, jest jedyna taka okazja w roku, żebyś odebrał sobie ten kurs 50% taniej, więc kliknij link w opisie albo w pierwszym komentarzu. Podsumowując, bardzo często jedyne, czego potrzebujesz, żeby znaleźć się u ciebie albo u niej w mieszkaniu, to po prostu takie bazowe poczucie bezpieczeństwa i połączenie emocjonalne, gdzie jest fajny vibe, jest o czym konwersować, rozmowa po prostu się klei. I jeżeli wydaje ci się science fiction zaprosić kobietę do siebie na pierwszej randce, czy tam na drugą randkę zaproponować, żeby do ciebie przyjechała, To pomyśl sobie o tym, że ja, no oczywiście jestem jakimś skrajnym przypadkiem, ale miałem okres 2 lat, gdzie w ogóle nie chodziłem na pierwsze randki na miasto, na jakąś kawę, na jakiś spacer. Wszystkie pierwsze randki albo rozpoczynałem u siebie w mieszkaniu od razu, czyli ustawiałem przez SMS albo rozmowę telefoniczną, że jest taka paskudna pogoda, może spotkamy się u mnie, albo jeżeli dziewczyna stwierdzała, że to jest za szybko, taka propozycja, no nie na miejscu i tak dalej, że może chodźmy gdzieś w publiczne miejsce, to na przykład wychodziłem na przystanek po dziewczynę, robiliśmy krótkie kółko wokół mojego bloku i szliśmy do mnie do mieszkania. I znowu, jeżeli to, co Ci powiedziałem, brzmi jak science fiction, albo masz wrażenie, że może działać tylko z jakimiś łatwymi albo bezwartościowymi kobietami, no to masz ogromną pracę wewnętrzną do wykonania, bo zdziwiłbyś się, jak szybko kobiety są gotowe przyjść do Ciebie i zdziwiłbyś się, jak szybko są w stanie sprogresować znajomość do łóżka, jeżeli jesteś facetem, który jest konkretny, nie ocenia ich, zapewnia im takie bezpieczeństwo i w komfortowy sposób to wszystko jest w stanie prowadzić. I znowu, ja mój przykład podaję jako jakąś skrajność, żeby udowodnić Ci tezę, że kobiety chcą tego, żebyś je do siebie zaprosił, żebyś tą logistykę eskalował. Nie musisz tego robić tak szybko, na pierwszej czy drugiej randce, że to jest za szybko dla Ciebie, ale znowu podkreślam, musisz mieć tą fundamentalną umiejętność, jak to w komfortowy sposób przeprowadzić, gdy przyjdzie na to moment. Żebyś nie miał sytuacji takich, jak kiedyś pewnie miałeś, gdzie relacja umierała tylko dlatego, że nie miałeś jaj i rozwlekałeś te spotkania. Spotykaliście się na mieście, na jakieś spacery, na jakieś obiady. Kobieta po prostu się poddała, bo doszła do wniosku, że nie będziesz miał nigdy jaj, żeby tego eskalować w konkretny sposób, albo pojawił się ktoś, kto zamiast 9 randek na mieście zaprosił ją bardzo szybko na pierwsze, drugie, trzecie spotkanie i się ze sobą przespali. Nagle jej zaangażowanie po prostu wystrzeliło w kosmos, ta atrakcyjność tego mężczyzny wystrzeliła w kosmos po tym, jak się zbliżyli, a ty po prostu spadłeś na jakiś dalszy plan i nagle dziewczyna miała tak dużo na głowie, nagle te kolokwia, tyle nauki, nagle ważne egzaminy, może się zobaczymy, stary, za 2 miesiące. Pamiętaj, że na tym świecie nie istnieje sytuacja, gdzie dziewczyna jest tobą zajarana, nie może się doczekać, żeby cię ponownie zobaczyć i nagle nauka czy zapracowanie przeszkadza jej i nagle ona ci mówi, że jest tak zalatana i dopiero za miesiąc się zobaczycie. Nie ma czegoś takiego. Jeżeli kobieta ma tyle na głowie nagle, to oznacza, że straciła tobą zainteresowanie albo całkowicie, albo już ci tam miga pasek na czerwono, jeżeli niczego bardzo szybko nie poprawisz. I pamiętaj, że nawet jeżeli zaproponujesz kobiecie w trakcie spotkania albo między spotkaniami, żeby na przykład na kolejną randkę do ciebie przyjechała, nawet jeżeli ona się nie zgodzi, bo to dla niej za szybko, możesz zrobić krok w tył, zaakceptować to i po prostu wyskoczyć z nią na miasto. Niczego nie stracisz, a nawet możesz zyskać. Tak jak powiedziałem ci wcześniej, kobieta zobaczy, oho, ten facet jest konkretny, on jest inny niż poprzedni faceci, z którymi randkowałam, bo on jest w stanie pociągnąć za spust, zaproponować mi, żebyśmy przenieśli się do niego. Czyli kobieta staje się bardziej entuzjastyczna jeszcze, nawet jeżeli nie przyjeżdża do ciebie na spotkanie od razu, bo jest to dla niej za szybko, to ona już wie, że jesteś intrygującym mężczyzną i jest bardzo ciekawa tego, jak to wszystko będzie się dalej rozwijać. Natomiast jeśli twoim problemem jest, że po prostu nie wiesz, jak zabrać się do takiej propozycji, żeby randkę do ciebie przenieść, albo w jakiś sposób, pisząc z dziewczyną, zaprosić ją na kolejne spotkanie do siebie do mieszkania, to koniecznie sprawdź mój kurs Zabierz ją do domu, gdzie nauczę Cię robić to w komfortowy dla Ciebie i dla kobiety sposób, żebyś nie stresował się w trakcie tego i żeby nie wyszło to jakoś dziwnie ta propozycja. Żebyś wiedział konkretnie, co zrobić, a także co robić już konkretnie w mieszkaniu, żeby zbudować odpowiednią atmosferę, żeby znaleźć się z kobietą na jednym łóżku, jakie części garderoby zdejmować, jak ją podniecić, generalnie wszystko, co jest wiedzą zakazaną w naszym społeczeństwie, czego się facetom nie daje, a co, jak już ustaliliśmy, każdy od Ciebie jako faceta wymaga. I zanim nie stworzyłem kursu Zabierz ją do domu, była to wiedza dostępna tylko facetom, którzy są naprawdę niesamowicie doświadczeni z kobietami. Ci faceci mówili sobie o tym po cichu, w jakichś tam sytuacjach, gdzie mogli się wymienić wiedzą, ale nie było tego w żadnym obiegu informacyjnym. Dziś Ty możesz dostać do tej wiedzy dostęp i to w naprawdę fajnych warunkach. Więc mam nadzieję, że skorzystasz z tej szansy. I z mojej strony dzisiaj to wszystko. Pamiętaj o tej eskalacji fizyczności, emocjonalności i o eskalacji logistyki, bo być może jest to ostatni element układanki, jakiego szukasz, który jest Ci potrzebny, żebyś wreszcie miał życie seksualne, na jakie zasłużyłeś. Pozdro!